Witam serdecznie na moim kanale, z tej strony Mark Drake. Moi drodzy, witam Was w kolejnym szóstym już odcinku e, gry Call of Duty.
Prędzej! Fara!
E, moi drodzy, tutaj jesteśmy małą Farą, to jest nasz ojciec, uciekamy z nim e, przed Rosjanami, właściwie przed tymi bandytami, którzy zabijają, mordują wszystkich, również za pomocą gazu, zatem zacznijmy sobie.
Teraz, Fara! Dobrze, chodźmy. Tędy.
Biegniemy, musimy uciec z tego miejsca razem z ojcem, szukamy Fadira, naszego brata.
Teraz, córeczko. Idź za mną. Nie pozwól, żeby Rosjanie cię zauważyli. Moja dzielna dalej. Za mną. Zasłoń usta, Fara, to trucizna! Nie wdychaj jej! Szybciej, Fara! Wejdź do domu, Fara, błagam, posłuchaj mnie! Kadir!
Papo! Słyszałem bomby! Zamknęłam okna, tak jak kazałeś.
Świetnie. Chwilowo gaz nam nie grozi. Chodźcie ze mną do kuchni, oboje.
Gdzie mama?
Przykro mi, chłopcze, ona nie przyjdzie.
Czemu oni to robią, papo?
Myślą, że pomagamy rebeliantom. Weź tę maskę.
Mamy taką dla Fary?
Pomogę twojej siostrze. Ty potrzebujesz własnej. Proszę, weźcie telefony. Użyjcie ich, jeśli zostaniemy rozdzieleni. Dobra, musimy przejść przez most i uciec w góry. Tam będziemy bezpieczni.
A jak nas złapią, papo?
Zabiorą was stąd i zamkną.
Nie chcę iść.
Okej. Tak, wiemy. Wrócimy tu. Obiecuję. Hadir, musisz być silny dla siostry, rozumiesz? Mamy jej tutaj, a umysł miej jasny. Tylko tak przetrwamy. Rozumiesz?
Tak, papo.
Słuchajcie, kiedy wyjdziemy na zewnątrz, trzymajcie się mnie, okej?
Pa papo!
Okay? Schowajcie się za mną. Proszę. Nie ma tu nikogo. Oprócz moich dzieci. Proszę.
Masakra, wielki Rosjanin.
Uciekajcie!
Hm.
Chowaj się.
Musimy tutaj...
Nie żałosne ścierwo!
O, tutaj idzie, dobra, okej. Nie wiem, czy uda mi się teraz uciec przez, e, przez drzwi. Spróbujemy, tylko nie wiem, gdzie jest Fadir.
Проверяю каждый дом. Ребенок здесь. Убить его?
Jest chłopak.
Тогда я принесу только одного. Нет, но как я буду искать?
Будет живым щитом.
И со снайпером.
Слышали доклад?
Где?
Тащи то, что есть, и мочи остальных.
Принято. Отбой. Засранец.
Gdzieś tu go słyszę. Nie bardzo wiem, co mam zrobić, jak uciec z tej sytuacji.
Tam jest?
A, jest tam.
To jest w domu. Mów do mnie, pomogę ci.
Hmm, coś tutaj jest. Okej. Mamy śrubokręt.
Nie zrobię ci krzywdy.
Może będę w stanie go ranić.
Pokaż się, nic ci nie zrobię. Nie bój się. To kurwa jebana ma!
Wow.
Odstawiłeś moją nogą, szmato!
Troszkę go uszkodziłem, ale chyba to jest niewystarczające.
Minęłaś mnie? Taka pierdolona gówniara! Generał nie lubi małych terrorystów! Mówiłem, że cię znajdę! Myślisz, że możesz się chować w nieskończoność? Kto tu jeszcze jest?
Dobra, musimy jeszcze raz go zaatakować.
Gdzie twoja matka? Może jest z tobą? Może też się chowa?
Nie uciekniesz, dzieciaku! Chodź do mnie, wyjdziemy stąd. Powietrze jest bardzo zanieczyszczone. Mam coś, co ci pomoże. Chodź, to ci to dam. Jebana duchota. Dzień w dzień, to nie dla mnie.
Oj, oj, oj.
Jebana łajza! Nie uciekniesz przede mną!
Dobra, udało się tym razem.
To cię nie ochroni, mała!
Oj, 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 widzę, że świeci po mnie.
Widzę, gdzie się chowasz! Uciekaj, mała! Chowaj się do woli!
Może nożem pójdzie lepiej.
Same z wami kłopoty.
Chyba mnie zauważył.
Nie uciekniesz stąd, dziecinko! Jesteś w pułapce!
Dobra, idę na żywioł.
Tutaj jesteś. Mam cię, suka. Próbujesz mnie zabić?
Ojejku. Dobra, jest Fadir. Wow, pięknie go dziabnął.
Zabij go!
Straszne sceny, ale no niestety tutaj.
Złamię cię jak zapałkę!
Okej. To powinno pomóc.
Nie bój się. Jesteśmy razem. Sprawdźmy jego zwłoki. Jest zbyt ciężki. Musimy...
Dobra, maskę mogę wziąć, ale nie mogę wziąć A K czterdzieści siedem, ponieważ ten yy, klocek jest przywalony na tym, na tej broni.
Mam... Chodź.
Leży.
Ukryjemy się w maku. Nie zobaczą nas. Chodźmy.
Papo?
Moje skarby.
Musisz wstawać.
A, nie mogę. Nie. Nie, nie mogę iść z wami.
Co mamy zrobić?
Przetrwajcie. Za wszelką cenę. Nigdy się nie poddajcie.
Przykre, no ale co zrobić?
Nie sięgam do zamka.
Musimy, musimy jakoś sobie tutaj poradzić.
Chodź, podsadzę cię.
Razem z Fadirem, z bratem. Musimy uciec z tego domu.
Zaciął się! Spróbuj go otworzyć. Uda ci się, siostro.
Okej, poszło.
Fara, czekaj! Tam są żołnierze.
Все виновны. Марков хочет ликвидировать всех.
Dobra, możemy iść. Tylko nie rób hałasu, nic ci nie będzie.
Провожу подсчет. Сэр, у нас пропал боец. Что? Шибки нас, он не отвечает.
Nawet tam nie patrzę.
Dobra, chyba nas nie widzieli.
Как вы его упустили, он же размером с тачку.
Tędy.
Возьми двоих, прочеши район. Начни с этого дома. Да, командир. Видите, где пропал боец. Стоим здесь, пока не найдем.
Braciszku, musimy iść dalej. To niesprawiedliwe. Zabijają wszystko, co zobaczą.
Masakra.
Przed nami są żołnierze. Trzymaj się blisko, dobrze? Idziemy do niebieskiego auta po drugiej stronie drogi. Dobra, za mną.
Troszkę pochopnie Fadirku, no ale jakoś musimy tutaj za nim iść. Zwierzęta, wszystko leży, kurczę.
Говорят, Марков казнит людей за меньше.
Chowaj się, chowaj się!
Вряд ли они что-то знают. Тихо! Сюда идет Виктор. Прочесать местность. Сопротивление? Ничего сложного. Женщины? Дети? Идут к машинам, полный комплект.
Powoli w las. Przygotuj się. Idziemy.
Задание выполнено. Готовы к обходу.
Musimy uciec z tej wioski w kierunku gór przez most, jak mówił ojciec.
Tędy. Pójdę pierwszy i upewnię się, że jest bezpiecznie.
Dobra. Gaz w dalszym ciągu działa w powietrzu, zabije ludzi. Ojejku. Chciał ukraść dziecku tą maskę.
Chyba nie. Chodź za mną.
Już w porządku, możesz oddychać.
To jest to cofanie się kilka, kilkanaście lat wstecz, o którym wspominali yy, producenci. Masakra tu się dzieje po prostu. Zobaczcie, że jak tutaj Rosjanie dostają po dupie.
Musimy przejść przez stodołę. Nie daj się zobaczyć, dobrze?
Ale z jednej strony sobie troszkę zasługują na to. O masakra.
Jeśli uciekniemy, złapią nas. Potrzebujemy ciężarówki. Żołnierze cię usłyszą. Ja pójdę. Znajdź broń. Jeśli będziesz się bać, odwróć ich uwagę telefonem. Nie daj się złapać. Nie dam.
Kurczę, muszę tam podejść do nich.
Popatrz tylko! Nówka sztuka!
Po co ci rewolwer? Tylko sześć nabojów.
Dobra, Hadir gdzieś. Zadzwoń do Hadira.
Będziesz podziwiał łupy łuszczycy. Dokończ przeszukiwanie do końca.
No dobrze, jest tam na górze, widać go. Dzwonimy.
Trzymaj się z dala od...
Słyszysz?
Potrzebuję tej broni.
Jak myślisz, co to było?
Nie wiem. Jakiś zwierzak?
Nie brzmiało jak zwierzę.
Może to świerszcz?
Jest środek dnia, świer chodzą w nocy.
Okej, mamy broń.
Pojebało im się od gazu.
Może tobie się pojebało, jeśli ci się wydaje, że to świerszcz.
No i teraz musimy dostać się do ciężarówki. Jak to zrobić? Zabij żołnierzy. Muszę ich zabić, kurczę, przed, mm, przed wejściem do ciężarówki muszę ich zabić.
Nic nie znalazłem. Teraz wybiega stamtąd.
No dobra, spróbujemy.
Okej, spróbujemy wejść pod ciężarówkę.
Nikogo nie widzę. Może mi się przywidziało.
Wypadałoby już kropnąć któregoś z nich.
Znajdź ją! Luka! Nie! Wiem, że tam jesteś! Eee, chowasz się jak szczur. No dalej!
Kurczę, nie.
Strzelaj!
Dobra, przeładowało broń.
A, zeżrą cię pieprzone robaki! No strzel... Co to kurwa jest?
Dobra, spróbuję jeszcze raz zadzwonić do Hadira. Dobra, jest tam.
No jasne! Zwiewaj! Nie ryzykuj, rzuć broń! Wiem, że masz moją broń, suka! Oddawaj ją! Tylko pogarszasz swoją sytuację!
Podejdę.
Zabiłaś mojego kumpla, pieprzona suko!
A teraz zabiję ciebie.
Już nie żyjesz, słyszysz?
No, i pięknie.
Udało ci się! Ocaliłaś nas! Uciekajmy stąd!
Ale A K dalej nie mogę wziąć. Dobra, uciekamy. Masz rację, Hadir. Zobaczymy teraz, czy będę umiała prowadzić. Okej.
Uciekajmy stąd! Ja prowadzę!
No.
Bierz go!
Złaź ze mnie! Złaź ze mnie! Fara!
To wy jesteście diabłami, które zabiły moich żołnierzy. Idealnie.
I to jest właśnie Barkow. Znajdę cię. Okej. Dobra, tutaj wracamy z powrotem do naszej misji.
Fara!
I do Fara.
Jesteś cały?
Dobra.
Gdzie on jest?
Uciekł, Fara! Fara!
Hadir!
Przestań!
Ty zawszony!
Przestań, Fara! Stop!
Gdzie jesteś? To był Hadir. To on ukradł gaz. Przepraszam, kapitanie, nie wiedziałem.
Nie mogłaś tego wiedzieć.
Już dobrze, Fara. Złapiemy go.
Musimy stąd spieprzać. Szybko!
Okej, to będzie chyba już koniec naszej misji Dom.
Mój brat zawsze chciał walczyć bez zasad, a teraz złamał wszystkie.
Mhm.
Hadir udał się na północ. Przy wzgórzach przechwycili go żołnierze Al-Katali.
Poszedł z własnej woli?
Nie wiemy.
Przykro mi, Fara.
Twój brat
Jest terrorystą.
to amerykański agent, współpracujący z terrorystami.
Hadir nie chce z nami walczyć. Mógł zabić wszystkich, kiedy ukradł gaz, ale tego nie zrobił.
Skąd wiesz?
Byłem tam. Chciałem temu zapobiec.
Dlaczego nic nie mówiłeś?
Myśleliśmy, że to Al-Katala. Nie wiedziałem, że to on.
Teraz wiemy. Ruszamy za nim w pościg.
Idę z wami.
Będziesz polować na brata.
Nie jest moim bratem. Już nie.
Barkow wyznaczy za niego nagrodę.
W takim razie dorwijmy go pierwsi.
Jeśli coś się spieprzy, wybuchnie wojna z Rosją.
Więc niczego nie spieprzmy. Hmm?
To zły pomysł, Fara.
My zajmujemy się swoimi.
Zwykle znaczy to coś innego.
Ale nie tutaj. Fara idzie z nami. To nie prośba.
Okej. Macie zgodę na likwidację. Wszyscy. Okej, odprawa. Nasze materiały potwierdzają, że Hadir miał pozostały kradziony gaz, kiedy skontaktował się z najbrutalniejszym porucznikiem Al-Katali, Rzeźnikiem. Śledziliśmy ich pojazdy do osiedla domów w górach Akrus, uznawanego za fort. Alex i Fara zostaną w odwodzie, by potem posprzątać. A Bravo sześć poprowadzi oddział szturmowy, znajdzie i zabezpieczy chemikalia, odbije Hadira i zabije wilka.
Jesteśmy na miejscu. Gasimy światła.
Dorwijmy drania.
Dowódca do trzy jeden. Trzymaj się w pobliżu i czekaj na rozkazy.
Zrozumiano, dowódco.
Okej. Użyjemy sobie jeszcze noktowizora, ale moi drodzy, będziemy sobie kończyć tą misję.
Tragarz jeden, widzę cel. piętnaście sekund.
Zrozumiano, jedynka.
Jaskinia Wilka to będzie już następna misja.
Noktowizory, panowie. Ruszamy. Grzesznik jeden, osłaniaj.
Widzę. Grzesznik jeden jeden osłania. Dobrze.
Dobra, lądowanie i start. Osiągnięto punkt kontrolny. Mamy przed sobą Carpentera i teraz, moi drodzy, tutaj jest reszta naszej załogi.
Sierżancie, oczyścić stróżówkę.
Ja sobie kończę na dzisiaj i dziękuję Wam za ten odcinek. Zapraszam na kolejny. Dzięki. Na razie. Cześć.